Dzień dobry. Co to jest ciśnienie tętnicze? Ciśnienie krwi to siła, z jaką krew w tętnicach napiera na wewnętrzne ściany naczyń. Ciśnienie skurczowe to wartość chwilowa mierzona w czasie, gdy serce kurczy się i przepompowuje krew do aorty i układu tętniczego. Ciśnienie rozkurczowe z kolei to najniższe chwilowe ciśnienie w czasie, gdy serce nie kurczy się i nie wyrzuca krwi do aorty. Jest to wartość mierzona tuż przed skurczem serca. Na schemacie przedstawiono chwilowe wartości ciśnienia skurczowego, wartości wyższe, i ciśnienia rozkurczowego, wartości niższe dla kolejnych fal tętna. Chwilowe ciśnienie tętnicze zmienia się z każdym skurczem serca w spoczynku, w chwili odprężenia, snu czy pracy. Zmiany te mają niewielki zakres, ale ich obecność wskazuje, że chwilowe ciśnienie skurczowe i rozkurczowe nie jest stałe. Ciśnienie tętnicze zmienia się w krótkim czasie, w przeciągu sekund, minut. Zmiany mają charakter trendów rosnących bądź malejących. Sytuacje, w których zmienia się ciśnienie tętnicze, są częste. Może to być wysiłek fizyczny, na przykład związany z wykonywaną pracą bądź treningiem. Może to być związane ze zdenerwowaniem, stresem, z oczekiwaniem, z niepewnością. Zmiana pozycji ciała, na przykład z siedzącej na stojącą, powoduje gwałtowny spadek ciśnienia. Zjedzenie niektórych pokarmów, zażycie leków, używek, wystąpienie bólu może również spowodować zmiany ciśnienia tętniczego. Na tej rycinie przedstawiono całodobowe pomiary ciśnienia tętniczego u osoby zdrowej. W ciągu dnia mamy różną aktywność, ale cechą charakterystyczną czuwania jest to, że wartości ciśnienia skurczowego i rozkurczowego są wyższe. W czasie snu obie wartości ciśnienia spadają. Po przebudzeniu ciśnienie znowu rośnie. Jest to przykład dwudziestoczterogodzinnej rejestracji ciśnienia tętniczego u zdrowej osoby. Z kolei ta rycina przedstawia przeciętne zachowanie się ciśnienia skurczowego u osób zdrowych w czasie wysiłku. Był to bieg na bieżni o narastającej prędkości. Po zakończeniu biegu wszystkie osoby wypoczywały przez piętnaście minut w pozycji siedzącej. Widać wyraźnie narastający trend. Ciśnienie tętnicze rośnie do szczytu wysiłku, w tym przypadku do dwunastej minuty, a następnie stopniowo opada.
Dziękuję za uwagę.